Nie! Co za defekt mózgu!
Nie! <laughs> Nie! Przepraszam.
Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in pocket till I get back.
Gol.
Tak? Nie. O, stary.
Easy.
<laughs> Bum. Pieniądze się sypią.
Bum.
Wiesz dobrze, to przejmuje tu ster. Pamiętam, jak krzywo patrzyłeś na mnie. Nie sądziłeś, że się w tym miejscu znajdę.
Ty Greku jeden.
Dawaj, wbijaj to, wbijaj to!
Oby ci gospodarka upadła.
<laughs>
PEGI 18.
No tu jest dwóch! Czemu ty pinka pijesz? O Boże! Dlaczego? Kurwa Sixu!
Co, gdzie ty Sixu byłeś?
Biliśmy Blitza! Blitza biliśmy, rozumiesz?
Ja dostałem agro z tego ulti.
Kurwa Sixu, no czemu ty tak nie ogarniasz? Nie gankujesz, siedzisz non stop w dżungli, a jak już coś zrobisz, to się wypierdalasz. Dlaczego? No ja pierdolę.
No, Sixu, Sixu!
Halo? Halo, Sixu!
<laughs>
O Boże!
Elo.
Kurwa Sixu! Oni byli do wzięcia, nie? A ty se kurwa golemy robi.
Zapraszam na koncert wyrazów dźwiękonaśladowczych.
And to give up on life.
Jak kurde, jak Matulek.
In teamfights, you can be a living nightmare for the enemy AD carry and make them useless if you can spot the
On tego, on silnikiem od Lego obierał sobie ziemniaki.
O kurde.
On tak się znikąd pojawił.
Gosu! Widziałeś, jak ją wepchnąłem w ścianę? Zabiłem ją.
Nie zabrał kraba, miałbym teraz na dużą różdżkę. Co? O, asystę dostałem, brawo. To teraz mam na dużą różdżkę.
No, hehe. No o Jezu!
No. <laughs> Niemiłosierne poniżenie. Nie! Harambe! Nie!
<laughs>
Harambe, nie umieraj! Harambe się wywali.
No nie, Harambe umiera, no.
No Harambe!
<laughs>
Bar.
Gol!
Allahu Akbar! O! No nie, jestem gównem!
O, tam jest double kill, widzisz to?
Wiem, że to jest... No, dajesz, kosu.
Patrz, ta gra jest taka łatwa, nie?
Ult jest, skill jest, botrk jest, staty 4-8 jest.
<laughs> Patrzysz na to?
No patrzę, patrzę.
Jedziesz.
Dzięki za obejrzenie tego materiału i przypominam o łapce w górę oraz subskrypcji. W opisie jest również link do mojego fanpage'u na Facebooku. Do zobaczenia!